Łukasz Lozze po wygranym pojedynku, obserwując twoje gabaryty i sposób, w jaki wygrałeś, to siła jest, rozumiem.
Jest, moc, jest siła.
A jak z kondycją, bo ty byłeś sprowadzony na ostatnią chwilę, tak? Dzień wcześniej.
Dzień przed walką. To znaczy bez większych przygotowań tu przyjechałem i dałem radę.
Jesteś zadowolony, że pokonałeś zawodnika, który już no, w zasadzie ma już to doświadczenie zawodowe.
No mam zawsze, tak. Daję tu skrzydełka.
A ty jesteś zadowolony, że debiut poszedł po twojej myśli?
Tak.
A z jakiego powodu tak naprawdę, wiesz, zdecydowałeś się na debiut, który wydaje mi się ważnym momentem dla zawodnika i tak na ostatnią chwilę?
Znaczy już się z tym chciałem debiutem wcześniej, ale zawsze coś tam, coś tam, coś tam. Teraz stwierdziłem, że jednak zaryzykuję.
Filip, były takie momenty trudne dla niego, kiedy musiał się wycofywać, tak, uciekał wokół oktagonu. Czy uważasz, że ta decyzja powinna być już wcześniej kończąca?
Nie, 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 nie. Nie, nie, dajmy szansę powalczyć i jemu, tak. To były pojedyncze ciosy, później tam już było więcej, to tak.
Masz jakieś takie plany już na aktywną karierę dalej?
Znaczy teraz to mam plany, żeby wrócić do domu, ucałować kobietę i zobaczymy, co dalej.
W takim razie gratuluję pojedynku, już tu koledzy dalej czekają, także dziękuję i gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję.
Dzięki.